Witam was wszystkich bardzo serdecznie, zagrajmy Sammy Suricate, to już jest nasza trzecia część. Głupi Fraps się zaciął. No niestety musimy uwolnić lwy. To jest nasze prawo. O! Musimy! Ja nie mogę! Moja jest inna taktyka. No nie, głupi mały lew. Już mnie zauważyli. Głupie lwy. Wykiwałem ich. Jeszcze jeden poziom i kończę. O, tutaj trzeba tylko życie zebrać. Tu trzeba slalomem, ponieważ mogą się zdać. O, udało się już za pierwszym razem. Ja zbieram te życia, chcę pobić rekord żyć. Kurde te. No i musimy uciekać. A lew mnie goni! Uciekać!
LOL.
Aaaa! Meta, ale my nie idziemy. Ten głupi flip. Rekord jest. Co, próbujesz wejść? Głupie lwy. A. Kończę na dziś.